Co się dzieje? Miecz świetlny, nie? Na to, że mieliśmy wodoodporność według Apple'a. 2, 3, raz, raz. Siemaneczko, witam w prawdopodobnie pierwszym noworocznym odcinku. Dzisiaj przygotowałem dla Was całkiem fajny temacik, przynajmniej mam nadzieję, że fajny, bo opis usterki jest naprawdę bardzo fajny. Przeczytam Wam go, żeby niepotrzebnie nie przedłużać. To jest iPhone SE 2020. Pierwsze, co w ogóle przychodzi mi na myśl w momencie, w którym dostajemy taki telefon, to od razu pęknięte ścieżki pod czytnikiem SIM. Albo mikrofon, albo dotyk, zależy od tego, co tam pęknie. Ale tutaj jest troszeczkę inaczej. Tutaj dostaliśmy takiego delikatnego mindfucka, tak? Bo tu jest w ogóle całkiem coś innego. To nie jest mikrofon, to nie jest dotyk, to jest obwód procesora graficznego. Opis problemu. Uruchamia się, nagrzewa i wyłącza. Usterka powstała po wymianie tylnego szkła w innym serwisie. Już się robi ciekawie. Informacja od serwisanta. Brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Coś jak aberracja dyfuzyjna. Znalazłem dwie przerwy. Dwie przerwy. Nie mam odpowiedniego sprzętu, aby to naprawić. Okej. Przynajmniej taki plus jest, że ktoś zrezygnował z naprawy, bo nie ma do tego odpowiedniego sprzętu. Za to naprawdę wielki plus. Ale zastanawia mnie brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Znalazłem dwie przerwy. Dwie przerwy w obwodzie zasilania obwodu procesora graficznego. Brak zasilania procesora graficznego. Pełnego procesora. Dwie przerwy w obwodzie procesora graficznego. Zastanawiam się, jak myślę przynajmniej o tym przypadku i ogólnie z doświadczenia, jak dostajemy telefon, w którym było robione tylne szkło, to może się dziać wszystko. Nic mnie nie zdziwi i szczególnie w SE 2020, także po prostu zajmijmy się robotą. On tutaj jest u nas na miejscu, w nim są dwie karteczki, jak widzimy. W jednej to prawdopodobnie kod do odblokowania, a w drugim tajemny liścik. To jest widocznie notatka od serwisanta. Zastanawiam się, czy to jest ten sam serwis, który robił tylnie szkło. Brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Znalazłem dwie przerwy, nie mam sprzętu, aby to naprawić. Czyli znowu nam się to powtórzyło, ale dostaliśmy to na piśmie. Brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Dwie przerwy. Co możemy zrobić? Słuchajcie, tak naprawdę trzeba zacząć od tego, żeby sprawdzić w ogóle, co mu się dzieje. Jeśli chodzi o same w sobie wymianę szkła, jeśli ktoś to robił nieumiejętnie, laser często przecina taśmy. Taśmy, które nie są wyjęte z korpusu, jeśli to jest źle zabezpieczone. I co zrobimy? Po pierwsze, wejdźmy sobie w Panic Loga, to w ogóle telefon jest po ukraińsku. Wiadomo, są programy do tego, można to wklepać w internet, będzie wszystko wiadomo. Ja jednak jestem old fashioned way, po prostu wchodzę sobie sprawdzam. No i mamy właśnie to, o czym myślałem. Od razu się pierwsze, co rzuca w oczy, mamy tu Missing Sensors mic1, czyli mic1, czyli to jest sensor, to jest główny mikrofon tak naprawdę, mikrofon od rozmów, znajdujący się na dolnej taśmie w tym modelu i przez to, że telefon nie widzi tego mikrofonu, to po prostu po 3 minutach orientacyjnie się restartuje.
Czemu się to zawiesiło? Czemu się zawiesił ten telefon? Dlaczego mi to zrobiłeś? Wchodzimy w stoper, odpalamy stoper, on oczywiście już ten telefon chwilę działa, także może być tak, że szybciej się zrestartuje, no ale czekamy i teraz musimy tak naprawdę czekać i zobaczymy, co się stanie, zobaczymy, czy się telefon zrestartuje, czy nie. O, właśnie umarł. I raczej to będzie to. Tak naprawdę są dwie rzeczy do sprawdzenia. Albo ścieżki, czyli naprawa poważniejsza, albo jest prostsza rzecz, czyli sprawdzenie samego w sobie doka. Dok mam naszykowany, czyli najprościej i najszybciej jest po prostu podłożyć sprawnego doka i sprawdzić, czy z nim telefon przestanie się restartować. Także teraz sobie rozbierzemy ten telefon, otworzymy go, podmienimy doka, bo nie ma sensu od początku robić płyty, no bo zaczynajmy od najprostszych rzeczy, prawda? Otwieramy tego biednego SE2020 z brakiem pełnego zasilania obwodu graficznego i z dwoma przerwami. Ciekawa nazwa, tak? Takie mocne. Daje do myślenia. Ja nie jestem estetą. Od razu mówię, ja nie jestem estetą. Nieraz zostawiłem wypalcowane telefony, nauczyłem się, że nie wolno tak robić, bo to jest brzydko, ale kurde, no dopiero co była zmieniona klapka i zobaczcie, jak to jest uflogane, uwalone jakimś nie wiem czym, czy to stopnik, czy coś. I tutaj jakieś uflogane jest, lepi się wszystko. Paskudnie. Mogliście chociaż wyczyścić. Jak macie zostawić jakiegoś fuck-upa w telefonie, nie mówię, że nam się nie zdarza, to przynajmniej zróbcie tak, jeśli nie chcecie tego naprawić albo nie chcecie po prostu pójść klientowi na rękę, na przykład zrobić tego telefonu tak, żeby już po prostu nie było żadnego problemu, zostawcie ten telefon przynajmniej w środku czysty. Wypuszczać takiego babola, potem ktoś to otworzy, jeszcze nie daj Boże jakiś youtuber, to już w ogóle tragedia. Odpinam doka. Sprawdzimy sobie jeszcze na wszelki wypadek, użyjemy kamery, czy tutaj gdzieś gniazdo nie jest uszkodzone. Nie, ale gniazdo wygląda dobrze. Raczej nie ma jakiegoś tam fuck-upu takiego, przynajmniej z grubsza. Zrobimy sobie też pomiar, bodajże 7. i 8. ścieżka. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czyli mamy siódmą tutaj ścieżkę, to jest jedna linia komunikacyjna i druga jest. Czyli mamy tutaj obydwie wartości. Raczej bym tutaj nie szukał teraz. Na razie nie skupiajmy się na płycie. Wartości na gnieździe od razu mamy, ale tak jak mówiłem, zaczynamy od tego, co jest najprostsze. Zmieniamy dok. Nie szukajmy wiatru w dupie, czy jak to tam się mówi. Czyli wpinamy doka. Nie będę go tutaj składał, bo to po prostu nie ma żadnego sensu. Wpinam bateryjkę, zamykam telefon, odpalamy go. Włączymy go, włączymy stoper i miejmy nadzieję, że przez najbliższe 5 minut nic się nie stanie. Jeśli przez najbliższe 5 minut się nie zrestartuje, możemy uznać, że naprawa no tak naprawdę będzie zakończona, bo nie ma co tutaj więcej szukać. Prawdopodobnie, jeśli to będzie działać, okaże się, że uszkodzone w czasie montażu tej klapki została jakaś taśma po prostu, czy tam naderwana delikatnie, no i dlatego nie działa. I czekamy, czy będzie działać, czy nie będzie. Czy będzie to jednak dok, czy będą to ścieżki, czy może to będzie.
Brak pełnego zasilania
Obwodu procesora graficznego znalazłem dwie przerwy.
W międzyczasie oczywiście skorzystam z możliwości. Pamiętajcie, jeśli Wam się podobają te materiały, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie ten film, a jeszcze fajniej Dajcie komentarz, bo każdy komentarz pod tym filmem to po prostu zwiększa jego zasięg. Także jeśli Wam się podoba, dajcie komentarz, bardzo na to liczę. A druga sprawa, zapraszam Was na live'y, które robimy w środę o godzinie 19:30. Naprawy są na żywo, zbieramy na dzieciaki, a ze względu na to, że mamy teraz, no w tej chwili, kiedy nagrywam, 9 stycznia, za 20 dni jest finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i będziemy też dla WOŚP-u grać i będziemy zbierać pieniążki dla dzieciaków. Także zachęcam i zapraszam do oglądania live'ów i zbierania z nami kasy. A tutaj wracamy do tematu, minuta 20, przyspieszamy i zobaczymy, czy się zrestartuje, czy się nie zrestartuje. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu. Nie chcę się zepsuć. To nie jest usterka obwodu graficznego w dwóch przerwach. Okej, ale co to jest? To jest dock, prawdopodobnie dock. Oh my god. Właśnie minęło 5 minut. Słuchajcie, 5 minut minęło. Raczej telefon się nie wyłączy, bo no po prostu mu się za bardzo nie chce tego zrobić. Wystarczyło zmienić dock, czyli wystarczyło podłożyć tą taśmę i poczekać 5 minut. I w tym momencie możemy postawić diagnozę i możemy powiedzieć, że tak naprawdę naprawiliśmy ten telefon, bo telefon po prostu działa poprawnie, bo się nie restartuje, czyli od samego początku problemem był dock, dolny dock, prawdopodobnie w momencie laserowania, a jeśli nie laser, chociaż nie wiem, nie będę tego otwierał, to ta klapka, no nie wygląda to źle, aczkolwiek trochę krzywo wklejona tutaj jest. Krzywo jednak wklejona jest. Można było to zrobić troszeczkę lepiej. W każdym razie prawdopodobnie został uszkodzony mikrofon w dolnej części przy laserowaniu lub ewentualnie przy wyjmowaniu. No i stąd te restarty. Nie jest to...
Brak pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Dwie przerwy.
Nie, to nie jest to. To jest po prostu dock. Naprawdę. Nie ma co więcej tutaj szukać. I można było to naprawdę zrobić bardzo szybko, także polecam sprawdzać najprostsze rzeczy. Słuchajcie, serwisanci, robię też te filmy dla was, tak? To nie chodzi o to, że teraz się z kogoś śmieję czy coś. To jest akurat śmieszna usterka, śmieszny opis, dlatego cały czas to powtarzam. To nie jest to. To nie jest to. To jest po prostu dock. I na tym tak naprawdę kończymy tą naprawę, bo wystarczy klientowi zmienić ten dock i telefon powinien być sprawny, jeśli wszystko jest inne sprawne. Na to przyszedł i to zostało wykluczone, naprawione, czyli nie są to prawdopodobnie ścieżki między czytnikiem, aczkolwiek pamiętajcie, że ta usterka może być. Ten telefon jest po upadku, bo dlaczegoś to szkło zostało zbite. Może się okazać, że za jakiś czas pękną te ścieżki pod tym czytnikiem, bo to jest wada fabryczna tej płyty i klient musi też rozumieć to ryzyko, że za jakiś czas ta usterka może się powtórzyć. W tym konkretnym wypadku jest to wina doka, który wystarczy wymienić i telefon wróci do żywych, także nie trzeba naprawiać. Jeszcze raz, braku pełnego zasilania obwodu procesora graficznego. Dwie przerwy, to jest po prostu dock. I tym akcentem kończę ten odcinek. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!